You are?
I'm looking for you.
Co?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, Trident.
Co? Co? Ej! Co? Okay, także witam was w kolejnym odcinku Mglistej Przygody. I słuchajcie, ostatnio skończyliśmy w tym miejscu, ponieważ chcieliśmy wyhandlować coś u tego starca, który tam sobie wisi fajnie i udaje, że nas widzi, choć nas, choć nas nie widzi. W dzisiejszym odcinku mam plan, aby po pierwsze wyhandlować sobie jakieś rzeczy u tego starca, a po drugie, żeby udać się do katakumb. Jeżeli oglądacie moją serię, to wiecie, że odkryłem, że pod ziemią, właściwie to gdzieś tam pod moim domem, tym drugim domem, są katakumby, w których właśnie możemy yy, odzyskać te skażenie, tak? A te skażenie nam się <laughs> bardzo przyda do właśnie tego starca, żeby wyhandlować sobie pewną fajną rzecz, jeżeli cokolwiek nam tam się fajnego dropnie. Że chyba przejdę się trochę po, yy, po tej, yy, po tym miejscu, bo dawno mnie tu nie było. Wiem, że tu byłem kiedyś i mnie tu za- zaatakował, z czego pamiętam, Siren Head. Tak mi się wydaje. I przy okazji może ubijemy sobie tego, yy, trochę tych wszystkich właśnie piesków, bo one dają mi... Jezu, nie straszy! O nie! Oj! Ja tylko na chwilę wyszedłem! Może mi się przesłyszało? Nasłuchujmy, nasłuchujmy, poczekajcie, poczekajcie, coś tu na pewno musi być. Bo słyszałem. A się, i się nie przesłyszałem. Zresztą, z czego pamiętam, to chyba ten cały God of Roadkill by był w tamtą stronę koło tego domu, koło tego drzewa starca. I chyba dalej tam gdzieś jest. A ten dom jest strasznie w ogóle rozwalony, to mi się nie podoba. Ale to chyba przez tego całego Siren Heada też. Dobra, idziemy do tego starca. W sumie nie, nie idziemy do tego starca. Musimy iść do katakumb, a te katakumby są... E... Okej, katakumby są w tym... Gdzieś tam pod tym drugim domem, Jezu! A żeby dostać się do tego drugiego domu, musimy iść do domu. A że mi się do domu nie chce iść, to pójdziemy sobie tam kiedy indziej. Bo nie po to tutaj przychodziłem, żeby teraz się wracać, prawda? Na pewno tu gdzieś jest jaskinia Rake'a, to jest, to jest pewne, to jest bardziej niż pewne. Mogę się założyć, bo ona się pojawia co noc. Tak mi się wydaje, że się pojawia co noc ta jaskinia Rake'a cała. Zresztą bynajmniej tak mi się wydaje, bo zawsze co noc się pojawiała, prawda? I, i pewnie gdzieś tutaj znowu jest. Dobra, wejdziemy sobie do tej wieży, bo wiem, że tu byłem, tak mi się wydaje. W ogóle słonie, cześć. Wiem, że tu byłem.
Ej, nie było mnie tutaj! Czek... Idź sobie to, Jezu, człowieku. Czekaj, daj mi tą siekierę, jest lepsza. Oj, dobra. E... W ogóle ile ta siekiera zabija za H P? dwadzieścia siedem, dobra, okej, jest o wiele lepsza. Czekaj chwilę, tu mam jabłko, dobra. Tu mam żelazo też, no dobra. Ej, mnie tu nie było. No dobra, no to dawaj do góry. Okej, mi się wydaje, że byłem. Nie, byłem w innym chyba, w innej wieży, podobnej do tej. Albo taki samej, tylko po prostu w innym miejscu. Taka jest, jest taka możliwość, prawda? Oczywiście kawusia jest, bo jakby inaczej. Rejka jeszcze nie ma, ale zaraz, zaraz się gdzieś pojawi, jeszcze Herobrine nawet nie było. Ale też się zaraz pojawi, spokojnie. Dobra, weź, umierajcie. Dobra, wywalaj z tym. Mm, tutaj jest żelazo, spoko. Mm, żelazny kilof. Nie potrzebuję za bardzo jakby... Nie, nie bardzo. Ej, tam coś u góry jest. Tak, jest, spawner. Dobra. dwudziesty pierwszy poziom, spoko, to byle tego nie stracić teraz. He? Szo? Co ty do mnie gadasz, człowieku? You house? Co? Fire? Dobra, idziemy stąd chyba, bo to już nic nie ma, to chyba wszystko, tak mi się wydaje. E, a poza tym to chyba znam ten dźwięk, tak mi się wydaje. W sensie ten głos bynajmniej kojarzy, kojarzy mi się skądś, ale nie wiem, dajcie znać, czy kojarzycie ten dźwięk? Nie jestem pewien. Dobra, wracamy. Teraz tak, trochę się przejdziemy dookoła tego miejsca. Mm, tak jak mówiłem, tak jak mówiłem, ja to byłem tylko na chwilę do tej wioski, żeby przyjść, żeby zamieszkać, tak jak w sumie zrobiłem to chwilę temu, ale nie chodziłem dookoła tej, tego miejsca. O, tak jak właśnie mówiłem, tutaj jest ten właśnie klocek i tu mnie raczej nie było, mi się wydaje, bo tego klocka nie pamiętam, żeby tutaj był gdziekolwiek. Tak samo jak myślałem, że byłem w tej wieży, ale jednak w tej wieży mnie nie było. Pompasowiec grzywiaty. Grzywiasty. Sorry. Okej. Pierwszy raz w ogóle jest... O, jest Herobrine, dobra, okej. Wszystko już jest na swoim miejscu, dobrze. Już wszyscy są, dobrze, okej. Cała rodzinka się zbiera wokół stołu, dobrze. Chociaż stołu nie ma, nieważne. Jest druga, druga wioska. I jest jas... A nie, to jest... Ja w tej wiosce byłem chyba. Czy nie? Może, możliwe, że nie. Tak czy siak jest jaskinia. Okej. No z tą, jaski... z tą jaskinią nic nie możemy zrobić.
Co najwyżej chyba jest y, osiągnięcie, żeby Rake'a zabrać z powrotem do tej jaskini, żeby on uciekł przed nami, nie? Do tej jaskini z powrotem. Także mi się wydaje, że po prostu on musi z tej, z tej wioski, z tej jaskini wyjść, my go uderzymy, on się sobie wróci i będzie, osi- będzie osiągnięcie. A ten, tamten Herobrine nadal nie działa! On się znowu, on się znowu zepsuł. Co jest z nim? W tej wiosce coś mogę jeszcze zdziałać? Chyba nie. Nawet nie mam co za bardzo co chyba zebrać. <clears throat> O, dzień, dzień dobry. Jezu. Musisz tak mnie przy... mnie przy... przy... Nieważne. A właśnie, czekaj, we, weź mi, daj mi ten piecyk, czekaj. Gdzie jest to wejście? Halo. O, dobra. Daj mi, weź, zabierz mi ten, ten piecyk. O. Wędzarka. Nieważne, że mamy już parę wędzarek. Spoko, jeszcze jedna się przyda, nie ma sprawy. Eee, o. Znowu ten lejeń. O! O! Co to jest? Wow, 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 ej! On mnie goni? Nie, okej, dobra. Aha. Uuu, dawaj do góry. Jezu, ale paskuda! Oj, oj, oj. Ale mam ciarę, ja, ja nie mogę, ty, ja, ja... Oj, oj, oj. Jakie zło. Jakie straszne zło. Bo, ej, w ogóle tam coś wisi. A nie, to jest chyba czaszka, nieważne. Dobra, tam czaszka wisi, dobra. Pisaliście, że jego handle zmieniają się co noc, tak mi się wydaje, więc teraz powinno być chyba też coś innego, nie? A w ogóle co ma tutaj? Może ma jakiś tutaj składzik? Czekaj, czekaj, nie wiesz, czekaj. Halo, ma, masz jakiś składzik może? Coś, coś tego typu? Nie? Czekaj. Wejdź tu do góry, wejdź może. Cześć, o właśnie, o tym mówiłem, że tu coś wisi. Nie ma do żadnej skrzynki? Nic? Nie? Nie? Nie, nie, nie mogę go okraść? Kurde, nie dość, że niewidomy, to jeszcze będziesz o, o, go okradał. Dajże spokój, Jezu. W ogóle las Herobrine. A weź się tam, może nie wiem, pójdźmy tam, zobaczymy, co tam ciekawego może się stać, spotkać. Bo jest sobie ten cały las Herobrine'a, ale właściwie to nic jakby to nie robi chyba, bo on po prostu sobie jest i tyle, nie? Czy nie? Czy faktycznie coś, coś, coś się może stać? Może szansa, że Herobrine się pojawi, jest większa w tym lesie? Nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem tego. Albo i to po prostu nie jest las Herobrine'a, tylko to jest po prostu zniszczony las bez liści. Ile tam jest małpek, ty w ogóle, pato? I goryl tam, dobrze, okej. Dobra, powoli się robi noc, możemy wrócić do tego starca i zobaczyć, co może on nam dać, co możemy od niego wyhandlować. I mam nadzieję serio, że będzie inny, że będzie inny, yy, inne rzeczy będziemy mogli od niego wyhandlować. Mam taką yy, nadzieję. Czekaj, jest noc, stary. O.
On dalej stawia te swoje tery. No dobra. Ej, bez kitu, ty. Jest inny, są inne rzeczy, ale... Ale tu nic nie ma takiego, no blok muchu. No proszę cię, po co mi blok muchu? Osuara, no po co mi to jest? Co to w ogóle jest? Świecznik. Daj mi coś ciekawego w końcu, no a nie. Co jest z tym gościem nie tak? On nic ci... O nie! O! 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 O, gdzie, skąd, jak, co, gdzie, po co, jak... <laughs> Uhuhu. A, o! U, co to jest? Oj, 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 czemu takie rzeczy mi się pojawiają? Oj, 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 duże pająki. A, dzień dobry. Okej, gdzie on był? Nie, nie mam zielonego pojęcia, gdzie on jest. Nie mam pojęcia. Czekaj, tu nie ma nigdzie, nie ma, dobra. Nie mogę iść spać nawet, no. Muszę znowu przeczekać noc całą, bo on gdzieś tam sobie jest. I mi się wydaje, że chyba w tym samym miejscu, gdzie był odcinek temu. Czemu on się tak na mnie gapi? O, okej, nieważne. Okej. A, czekaj, ja się będę tu rozglądał, żeby mi się nie pojawił przypadkiem, no. Bo jak się gdzieś tutaj pojawi, to jest, że tak powiem, um, no po mnie, nie? Jakby... To jest szybka śmierć, przestań się tak na mnie gapić. Jesteś przerażający. Tragedia w ogóle to jest, no. Dobra, wiecie co, ja bym chyba do domu wrócił. Ale nie wiem, czy o tej porze mi się na pewno opłaca wracać do domu, jakby to może być problematyczne. Tam w ogóle znowu jest jaskinia Rake'a, pojawiła się kolejny raz. I tak jak mówiłem, ona się pojawia co noc. Do tego, do, do tego starca będziemy przychodzić sobie raz na jakiś czas, jak zdobędę więcej, więcej skażenia. A jak na razie to możemy chyba, to możemy chyba iść. Tak mi się wydaje. No dobra. W takim razie pójdźmy. To jest ryzykowne, nawet bardzo ryzykowne. Co, co, co to w ogóle jest? Ty? Wow, wow, Jezu! Uuu, Zie. Paszowon. Co to, co, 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 gdzie Rake? Rake, Jezu. Jezu, to ci idź mi stąd. Ty. A tutaj jest ten, Noker, nie Rake, Jezu. Noker. Ty skaczesz? Co, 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 co? Ej, co? On stawia rzeczy normalnie.
Czaisz? On pod sobą stawiał ten, deski normalnie. Żeby pływać. Ej, tego się nie spo... Ej, tego nie widziałem. Dobra, ej, fa... Ej, fajne w sumie, dobra, ej, nie wiedziałem, że tak to... Wywalaj. Daleko stąd, daleko stąd. Wy, wy, wy... Ja uciekam stąd, okej. Idę stąd. Nie ma, nie ma co, naprawdę nie ma sensu, ja stąd idę. Spider, Spider Flat, dobra. E, tam był ten, ten właśnie e, God of the Road. Spoko, spoko. On sobie znowu leżał. Aha, tak. Tak jak wtedy, co pierwszy raz się pojawił, to tak samo teraz leżał, nie? Mhm. Gdzie jest w ogóle ta jaskinia Rake'a? Czy on wyjdzie stąd teraz? Is something watching me? Tak, tam ten łeb mnie obserwuje. Obserwuje, dobra. Cześć, Lejeń. Siema. Dobra, tam jest w ogóle R K. Więc znowu stawia te swoje tery. Dawno chyba nie stawiał coś, jak mi się wydawało, bo stawiał, ale nie zauważyłem. Wow! Jaki duży pies! Halo! Czemu takie duże psy mi się pojawiają, no? Mi goni? Już nie, dobra. E, no naprawdę mały zombiak. Jezu, to, to, to jest... To jest najgorsze, co może być. Nie dość, że małe zombie jest denerwujące, to jeszcze małe zombie z tymi białymi oczkami, który jest silniejszy i ma więcej H P. Jezu, to, to jest jakaś tragedia. Tylko czy ja trafię do domu? To jest pytanie. Ale tak, musimy, yy, musimy iść chyba dżunglą, tak mi się wydaje. W sensie nie dżunglą, bo my tam szliśmy, yy, wyszliśmy z dżungli, jakoś trafiliśmy tutaj, nie pamiętam już jak. Tak czy siak musimy wrócić do domu. I nie wiem, czy nie zainstalować sobie mapy, będzie na pewno prościej mi, żeby chodzić, bo jak wiecie, mam problemy z orientacją w terenie i często się gubię w miejscach, które znam, więc jakby ta mapa może mi się bardzo przydać. Okej, może jeszcze dzisiaj wejdziemy sobie do, do tych katakumb. Pochodzimy, bo wiem, że tam były te takie mopki i te mopki takie podobne do wieśniaków niby. I one dawały dużo, dużo tego właśnie skażenia, bo tam chyba z, yy, z tego, z tych katakumb wyniosłem ponad chyba stak tego yy, skażenia, więc to, to mi się na pewno bardzo przyda, nie? Jakby może być, no.
Later.
Już wiem, gdzie jestem chyba. Albo i nie. Nie wiem, nie mam pojęcia, mam...
A, dobra, już wiem, gdzie jestem, nieważne. Okej, dobra, w porządku. Jezu, tych lejeni jest coraz więcej, trzeba będzie się ich pozbyć, no. Wybyć. Trzeba, trzeba będzie się ich wybyć. Jest ich za dużo. <laughs> Za dużo lejeni na metr kwadratowy. Znowu zaczynamy lagować, a to chyba dlatego, że to jest dżungla po prostu i tyle. Tam jest ta jaskinia, spoko. Niech ona stąd będzie. Nie przeszkadza mi za bardzo ona, dopóki stamtąd nie będzie Rake wychodził. A dobrze wiemy, że właśnie z tamtej jaskini wychodzi Rake, prawda? Ta. Okej, tamten lejen już tutaj jest tubylcem, więc tego nie zabijamy. On jest tutaj, on, on już sobie tam zamieszkał, zaraz tam rodzinę sobie zrobi i dom, prawda? Okej. Wszystko. Ej, nie mam łóżka. Dawaj mi łóżko, mam tutaj łóżko jakieś, czy nie mam łóżka za bardzo? W sensie nie wiem, czy, nie wiem po co mi łóżko jest, skoro i tak nie mogę iść spać, więc jakby... Łóżko jest mi chyba zbędne. Chyba że do spawna, żeby co najwyżej mieć spawna. To jest jedyny powód, żeby mieć tutaj łóżko. Oła. No, coward, super, fajnie. No i nie ma co, dobra. Okej, ja sobie trochę tu znowu uprzątam, bo znowu mam, mam bałagan w tym, w tym ekwipunku, więc widzimy się za chwilę. Usprzątałem i możemy iść dom dwa, bo jeżeli dobrze pamiętam, to tutaj właśnie będę miał, yy, będę miał tą, te katakumby, gdzieś w tym miejscu dokładnie. Jak zawsze dużo pająków, nie? No oczywiście, że tak, bo jak, jakby inaczej, no. Minecraft bez pająków to nie Minecraft, prawda? Dobra, teraz tak, gdzie, gdzie były te... Okej, nie powiem. Trochę... Trochę się przestraszyłem, ale dobra, oni tutaj, on tutaj sobie mieszkają, spoko. Uuu! Ej! Ej, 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 kolego, kolego, nie no, daj mi wyjść, no to halo! Dobra, na chwilę, na szybko zobaczymy, o co chodzi z tym, czy faktycznie on mi spalił Hawirę, czekaj. Nie! Czekaj, wow, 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 ej, kolego! Dobra, nie stawiamy tutaj łóżko. Okej, nie stawiamy tutaj łóżko. To jest plan. Jak już? No to tutaj jeszcze, bo też mi chatę spali. Dobra, idziemy do jaskini. Dajże mi spokój, no dajcie mi spokój. Tutaj jeszcze jest jaskinia Rejka w ogóle, zobaczcie. To jest tragedia. Dobra, jeżeli nie będę miał łóżka, to on y, da mi spokój, tak? Tak mi się wydaje. Dobra, tutaj są te podkopywacze, te górnicy, tak? Duchy górników. W porządku, niech oni tu będą. E, ja muszę iść gdzieś tamtędy? Chyba? Nie, wiem, że, wiem, wiem, że tam się całkiem daleko szło.
Albo i nie. Czekaj, bo ja nie pamiętam, tak szczerze mówiąc. No, chyba źle poszedłem, czekaj. Wracamy do tej, tej, tej kopalni i idziemy przez tą kopalnię przez cały czas, aż nie dotrzemy do, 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 do katakumb. Idziemy tędy. Ja wam nie przeszkadzam, tutaj sobie kopcie, spoko. O, tędy może, dobra. Tędy? Ja nie wiem. Chwila. Aha. Tędy? Okej, tędy chyba. Tak, bo to był... Ta, o nie. O fuj. O fuj! Okej. Tędy chyba, tak? Weź może, albo nie. Może zostawię tą, tą wodę. Tak na wszelki wypadek, gdyby miał mnie coś gonić, chociaż nie wiem, co może mnie gonić. Wiem, że tędy całkiem często kiedyś chodziłem, bo tutaj dużo umierałem. Jak jeszcze tej zbroi nie miałem. Ale czy to jest na pewno tutaj? You are?
I'm looking for you.
Co?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, twelve, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, twelve, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, thirty.
Co? Co? Ej! Co? What? Co? Wow, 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 Playmate? Co to jest? Co to jest? Ej, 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 czekaj, co, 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 co? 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 I'm starting to count.
I'm going to look for it.
Co? Ej, tego nie było. Okej. Ciii. Ciii. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie znajdzie. Chyba nie może pod wodę zejść, nie? Chyba że to jest jakieś oszustwo. Chyba nie. Teraz tylko cicho bądźcie na chwilę, okej? Na momencik, na momencik. O, nie. Oj, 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 dobra. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Game over.
Już skończyłeś?
You win.
Wygrałem!
That was fun. Let's play again someday.
Co to?
Okej, wygrałem w chowanego? Okej. O, teraz możecie już być głośno. Co jest? Co to było? O, mam! Dobra, ale też jest crafting. Ale to chyba mój crafting był, dobra. Mam katakumby. Okej. I to jest właśnie to miejsce, gdzie teoretycznie powinno być całkiem dużo tych właśnie wszystkich... O, właśnie ciebie, nie? Tak! Ale one zadają dużo H P. Oj, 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 dobra. Muszę się najeść, bo one zadają, na, za, te moby zadają naprawdę bardzo dużo y, H P, nie? Na szczęście tu są pochodnie, więc wszystko będziecie widzieć, a ja mogę tarczę sobie wziąć, nie? Okej, dobra. Pójdziemy sobie tędy, bo ja tu chodziłem już, tutaj jest książka, czytałem już, dobra. Co to jest? Okej, oj, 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 ty, ile rzeczy, dobra, chowaj to wszystko. Ile skażenia, człowieku, wszystko dawaj dla mnie. Okej, dobra. Co się dla mnie dopóki nie zginę, nie? Ej, ale takiego czegoś to ja się naprawdę nie spodziewałem, nie? Playmate. On będzie się ze mną w chowanego bawił? On na, na tym to polega, tak? Te moby są trochę jak takie wieśniaki. Bardziej pillagerzy, nie? Cześć, tutaj tu jestem. Altarysta? Altarysta? Coś takiego. Dobra, dawaj mi więcej tego skażenia. Potrzebuję dużo tego skażenia, więc trochę sobie to, trochę sobie tutaj pochodzimy. Problem jest taki, że te wszystkie mobki są szybkie i dużo biją, a... A mój miecz jest całkiem wolny. Bije dużo, ale jest naprawdę wolny, więc może po prostu będę bił z siekiery. Jest na pewno o wiele lepsza niż ten miecz. Co to jest? Okej, windykator jakiś. Nie wiem. Okej, to... Ja myślałem, że on będzie działał jak ten, jak y, z pillagerów, taki co przy, przywołuje jakieś takie... Takie szczęki z ziemi, nie? Myślałem, że taki będzie ten ziomek, ale chyba jednak nie. Halo? O, dobrze, więcej skażenia. A tu nic nie ma, dobra. Kozak. I to mi się podoba, bardzo dobrze. Więcej skażenia poproszę. Więcej skażenia! Puszczaj mnie. Okej, tu duszki wychodzą z tego, nie? O właśnie, duchy, nie? Tak. O tak, dobra, okej, pamiętam, pamiętam, dobrze pamiętam, dobrze, pamięć nie zawodzi, okej. Okej, czy wyjdzie stąd? Nie wyjdzie, dobra.
O właśnie, Jezu, się przestraszyć można, naprawdę. Okej, wyjdzie stąd gdzieś, wyjdzie, wyjdzie, nie wyjdzie, nie wyjdzie, dobra, nieważne, okej. Wyjdzie, wyjdzie zaraz, czekaj, pa, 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 mówiłem, dobrze, okej, dobra, kolejny. Wyjdzie, wyjdzie, dobrze, okej. Stąd, wyjdzie zaraz, wyjdzie, nie wyjdzie, wyjdzie, nie wyjdzie, nie wyjdzie, dobra, okej. Okay. Stąd, wyjdzie, nie wyjdzie, wyjdzie, nie wyjdzie, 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 nie, nie wyjdzie. Nie wyjdzie. O. Nie wyjdzie, dobra. O, wow, ej! To ci nie wyszedłeś wcześniej, no! Szmaragdy, zabieram szmaragdy, dobra, okej. Okay. Beczka, beczułka, dużo desek, dobra. O, wyszedł, świetnie, dziękuję bardzo. O, wow. Dobra. Gdzie, skąd? Nie ma, dobra, okej, wychodzimy stąd. Teraz tak, tędy, nie, stąd... Yy... He? Jezu! Skąd? A, bo to są spawnery, dobra, okej. Ale one dają, o! Ej, dają mi skażenie, dobra. Ej, to jakby poczekam sobie. Ej, ja sobie poczekam tutaj, aż trochę się ich zespawni. Ej, dobra, ej, to jest plan. Zro Ej, zrobię sobie tutaj farmę taką. Ty. Farmę tych wszystkich potworów? Żeby mi skażenie dawa dawali, nie? Ej, to jest plan. Farma skażenia. Tylko nie wiem, jak takie coś zrobić, bym musiał pomyśleć. Byłem. Tutaj byłem. Ej, chyba wszędzie byłem już w tym miejscu. Tak coś mi się tylko wydaje. I chyba tak, chyba faktycznie byłem. No dobra. Tam też byłem, bo to są te deski. Dobra, to wychodzimy chyba do góry. Trochę zebrałem sobie tego skażenia. osiemnaście skażenia to nie jest aż tak mało. Patrząc na to, że tam te, te ceny tego starca są naprawdę tanie. Myślałem, że będzie o wiele drożej. Okej, tutaj może. Tak. To z, z tego Karlocha miał. Widzieliście, jak, jak na tego Karlocha patrzył? Uratowałem go przed zjedzeniem. To jest pewne. Okej, czekaj, bo to jest trochę tych skrzynek, tylko będą wychodziły te... te o właśnie, te duszki. Prawda? Tak, będą te duszki wychodziły. A może nie, dobra. Okej, tu jest pięć, dobra. Tutaj będą wychodziły też? Nie, dobra. Tutaj te... Jezu! Dobra, trochę bardzo cicho tutaj jest. Chyba wy wybiłem wszystkie katakumby. Całą tą ludność wybiłem. <laughs> Okej, dobra, do góry. Chyba że robimy tak samo jak zawsze, czyli po prostu się wkopujemy i chyba tak właśnie zrobię coś, jak mi się wydaje. No dobra. Więc możemy się chyba po prostu wkopać. Dobra, wkopiemy się do góry.
Okej, chyba pierwszy raz zrobiłem to, co chciałem zrobić w tym odcinku. No. Rzadko mi się to zdarza, że zrobiłem dokładnie to, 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 to chciałem. Okej, gdzie jestem? Eee, na totalnym odludziu. Ej, fajne. Ciekawe jest to, że tu są cmentarze, a pod tymi cmentarzami są katakumby, ale chyba o to chodziło, coś jak mi się wydaje. Chyba taki był zamysł twórcy, że pod, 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 pod cmentarzami będą katakumby. Ej, mi się wydaje, czy tu był mój domek? Chwila. Tak, a tu jest teleport, nie? Tak, mogę się teleportnąć, prawda? Tak! Kozak, dobra, nie będę musiał chodzić. E, dom dwa. Okej. I dom. No dobra. Łóżka nie ma, spoko, ja go nie stawiam, dopóki jestem playmate. Także dzięki za oglądanie, no i jak zawsze, oczywiście widzimy się do, następne, do następnego odcinka. Na razie, siema.